Archiwum Filmowe zawitało dziś do pana Wacława Szymańskiego, urodzonego w roku 1936. Pan Szymański opowie nam o swoim pobycie w więzieniu w czasach stalinowskich. Skąd pan pochodzi? Kim byli pana rodzice?
A ojciec pochodzi ze Zbierska, tutaj to jest 3 kilometry stąd, z Petryk. I no, od młodych lat był ślusarzem, pracował w cukrowni jako ślusarz, był na wojnie bolszewickiej. Mieszkaliśmy na kolonii Zbiersk, tam się urodziłem.
Czy pamięta pan coś z okupacji?
Niemcy wysiedlili nas na Kazale, ponieważ no nie wiem, czy potrzebowali tego lokum, które my żeśmy zajmowali, czy coś, w każdym razie tak jak to było za okupacji, przyjechali, wóz był i wszystko poładowali tak jak leciało i wywieźli nas nie tak daleko, bo na Starą Kazalę, no to było jakieś około 5 kilometrów od tego miejsca, gdzie żeśmy mieszkali tutaj na kolonii. I tam byliśmy do końca wojny. No, bieda była, bo wiadomo, że za okupacji Polacy na kartki mięsa nie mieli. Jak była marmelada, to przeważnie z buraczków czerwonych plus tam coś słodkiego, żeby to wyglądało, że jest dżem czy marmolada. No, można było kupić jedynie pasztetową, a i Niemcy margarynkę oferowali nam.
Zapamiętał pan moment wkroczenia Rosjan?
Naprzeciw nas była szkoła niemiecka, to jak Rosjanie tam wpadli, no to wszystko <laughs> wynieśli stamtąd, z tej szkoły.
I po prostu kolumna przemaszerowała i było po wszystkim. Zaraz, no w tym czasie nie, bo zimą żeśmy się nie ruszali, ale jak tylko wiosna przyszła, to mama tam wynajęła konie po prostu, konia i przewieźli nas z powrotem tutaj na kolonię Zbiersk.
Kiedy rozpoczął pan naukę w szkole?
To był rok 47. Mama zaprowadziła mnie do pierwszej klasy, ale ponieważ nauczycielka mi się pytała, czy umiem pisać. No więc powiedziałem, że tak. Czy znam litery, czy umiem pisać. Powiedziałem, że tak. Kazała mi tam coś napisać na tablicy, napisałem. No i spytała mi się, czy umiem liczyć. Ja powiedziałem, że umiem. No więc napisała mi słupek taki na tablicy, żebym go wyliczył. Wyliczyłem ten słupek, bo to było dodawanie, odejmowanie. I stwierdziła, że ja zakres pierwszej klasy mogę minąć. Także w tym czasie, jak mnie tam przeegzaminowali w tej szkole, poszedłem do klasy trzeciej. No i w trzeciej klasie byłem chyba około pół roku i przenieśli mnie do klasy czwartej.
Jak trafił pan do wojska?
Byłem w Pile w oficerskiej szkole samochodowej jako uczeń po prostu, ale to był już rok 52 i okazało się, że ponieważ miałem, mamy siostra była we Francji, a brat mamy był w Australii. Wtedy z Niemiec po prostu po okupacji już poznał dziewczynę i wyjechali razem do Australii, się pobrali. I tam mieszkał. Więc ja nie mogłem być w wojsku, bo to już była, wie pan, no, liczony byłem jako, ja wiem, wróg, czy już niepewny w każdym razie. No i z wojska mnie wydalili.
Jak trafił pan do konspiracyjnej organizacji?
Wiedziałem, że była wojna bolszewicka. Wiedziałem, że ojciec walczył całą wojnę.
Tam był lekko ranny nawet, ale jakoś miał szczęście, no wszystko skończyło się dobrze, że wrócił do domu. No ale coś mi się tu nie podobało. Ponadto no, byłem w harcerstwie trochę, jeszcze przed, zanim, znaczy wyszedłem ze szkoły podstawowej. No ale też słyszałem, że ludzie szemrali. Spotkaliśmy takiego pana, który mówił, że on jest leśnik, natomiast nazwiska jego do dziś nie znam i nie znałem wtedy. No i on nas trochę poduczył jeszcze. Przypomniał nam pewne rzeczy z historii. No i zaczęliśmy organizować po prostu taką grupę, która by próbowała przynajmniej walczyć o Polskę. Była nas szóstka, ale nie mieliśmy specjalnie broni. No więc pojechaliśmy tam do koło Gorzowa, do Krasowca i będąc tam natknęliśmy się na Rosjan, którzy po prostu to był samodzielny batalion łączności, który konserwował linię telefoniczną, to znaczy wymieniali przewody i tak dalej, Moskwa-Berlin. I oni tak szli od samej granicy, znaczy ten batalion zmieniał miejsce postoju, wtedy tam w lesie stacjonował. No i próbowaliśmy zdobyć broń.
A co to znaczy zdobyć broń? Kupić? Ukraść?
Mieliśmy 3 napady na jednostkę zarzucane na jednostkę Sił Zbrojnych Związku Radzieckiego. Jeden z Rosjan zginął, z tym, że oni pewnego dnia, jak żeśmy się z nimi umówili, bo oni przyjeżdżali wodę brać tam do Krasowca. No to zaczęli do nas strzelać, nie? Bo coś im się tam nie podobało, trochę byli pod gazem. No więc następnym razem my żeśmy odwrócili się i ja wziąłem jednego broń, Ponieważ miałem w ręce, tam strzelaliśmy trochę do celu, no a później żeśmy się wzięli za nich. Prosta sprawa.
Kiedy zostaliście aresztowani?
Wróciliśmy tutaj, w te strony z bronią, ale UB było dość szybkie. Także zanim żeśmy przyjechali tutaj, to widocznie już wiedzieli, a ja podejrzewam, że to tam ktoś doniósł na UB, po prostu czy na milicję, czy na UB. Także już zaczęli nam po piętach deptać i 9 czerwca zostaliśmy aresztowani i osadzeni w urzędzie, w Komendzie Wojewódzkiej Urzędu Bezpieczeństwa w Zielonej Górze. Urząd Bezpieczeństwa Publicznego w Zielonej Górze był usytuowany w takim budynku zbudowanym w kształcie litery H zamkniętej. I także w środkowym skrzydle było Urząd Bezpieczeństwa. W jednym skrzydle zewnętrznym był Komitet Wojewódzki Partii, a w drugim skrzydle zewnętrznym była Komenda Milicji Obywatelskiej.
Jak wyglądało przesłuchanie?
Jak mnie prowadził ze śledztwa, to z dołu tamten oddziałowy czy tego mówi: Felek, podaj mi go. No to poczułem uderzenie i spadłem ze schodów w Zielonej Górze. Jak spadłem z tych schodów, to jakoś się dowlokłem jeszcze do drzwi swojej celi po prostu i w nocy już nie mogłem wytrzymać. Ja nie wiem, ale zadzwonili chyba po karetkę pogotowia, bo przyjechała, wzięła karetka i mnie odwieźli do szpitala.
Czy w czasie przesłuchań bito pana?
Nigdy przez śledczego.
Zawsze śledczy wychodził, a wchodziło dwóch innych i ewentualnie dostałem po uszach i koniec.
Co zarzucał panu akt oskarżenia?
3 napady na jednostkę Sił Zbrojnych Związku Radzieckiego.
Jakiej kary zażądał prokurator?
Proponował mi trzykrotną karę śmierci. To znaczy z poszczególnych artykułów za te 3 napady na jednostkę Sił Zbrojnych Związku Radzieckiego. Natomiast no, czwórka za broń, artykuł 4 z MKK za broń i artykuł 86 organizacja nielegalna, no, mająca na celu obalenie ustroju komunistycznego.
Co radził panu adwokat?
Powiedział mi, możesz zarobić na niedorozwój umysłu. No i faktycznie dostałem, pytano mi się, gdzie ostatnio pracowałem. No, mówiłem, że w cukrowni. No to tak poplątałem proces produkcyjny, że o mały figiel bym zrobił z cukru buraki. Dostałem zadanie na wielomianach. Wtedy miałem zakres 9. klasy już za sobą. To zapisałem cały arkusz papieru podaniowego i poprosiłem o papier. No to przejrzeli te moje zadania, no i już mi papieru nie dali. Także w sumie komisja lekarska, która mnie badała, jak wróciłem na salę sądową i rozpoczął się dalszy proces, po prostu proces zbliżający się ku końcowi, orzeczenie komisji lekarskiej było niedorozwój umysłu. I na rozprawie sąd nie otrzymałem kary śmierci, tylko otrzymałem dożywotnie więzienie.
Czy odwołał się pan od wyroku?
Adwokat mi odwołanie napisał, z tym, że tam trochę mi zmienili artykuły, ale z niewielką zmianą wyrok został zatwierdzony na dożywocie.
Osadzono pana w więzieniu w Rawiczu.
Przywitano nas rozebraniem, kazano nam się do naga rozebrać. Wepchnięto nas tam na parterze, w piwnicy właściwie. Wepchnięto nas do takiej celi, to ściany były nawet mokre. No i rzekomo przeglądano to, co mieliśmy. Po dość długim czasie no, przyszli, kazali nam się z powrotem ubrać.
Jakie warunki panowały w więzieniu?
Tak, dosłownie tak. Taka była szerokość pojedynczej celi na getcie, tam na tej podchorążówce. Długość była mniejsza jak przez ten pokój. Także jak w trójkę żeśmy chodzili, to żeśmy robili 3-4 kroki i odwracaliśmy się z powrotem. No bo normalne, że żeśmy po celi po prostu spacerowali, żeby mieć ruch. Spaceru było 15 minut tylko. Także jak nas wyprowadzili i tam się trochę obeszło, to się wracało z powrotem. No, może trochę lepiej miałem ze spacerem, jak siedziałem obok właśnie generała Kirchmajera, obok jego celi, bo wtedy siedziało nas tam dwóch i chodziłem razem z Kirchmajerem, chodziłem na spacer. Zawsze. To tam czasami nam się udało parę słów zamienić. Jeżeli chodzi o wyżywienie, no to bardzo żeśmy się cieszyli, jak była no, mamałyga, jak to tak nazywali, taką zupę z tego, z kukurydzy tam czy z czegoś. Natomiast karmiono nas jeszcze marchwią suszoną która była suszona za okupacji niemieckiej. I gdzieś tam leżała na strychu, czy w magazynach zamokła, czy coś zwilgotniała, bo była stęchła. Do tego stopnia, że jak kalifaktorzy, czyli porządkowi, oddziałowi, jak przynieśli z kuchni, to jak się szło z miską po zupę, to trzeba było nos zamykać, zaciskać. No, nosy żeśmy zaciskali i jedli, bo nie było innego wyjścia.
Czy cały wyrok odbywał pan w Rawiczu?
W 1956 roku przewieziono nas do Strzelec Opolskich. Strzelce Opolskie były też ciężkim więzieniem, ale w stosunku do Rawicza to już żeśmy odczuli olbrzymią zmianę, ponieważ jedzenie było już inne.
Więźniowie pracowali.
Pracowałem najprzód na precyzyjnej obróbce części do maszyn szyjących, ponieważ tam był PWS, czyli Przedsiębiorstwo Wyrobów Skórzanych. Tam wykonywano obuwie dla wojska, obuwie specjalne, takie jak hutnicze, przypuśćmy tam kopalniane, które miały specjalne stalowe noski zakładane w przedstopiu. No i tam już było, no dla nas to, co przyjechaliśmy z Rawicza, to tam już był prawie raj.
W więzieniu się pan uczył.
Ja bardzo dużo czytałem. W Rawiczu najczęściej czytałem książki o kołchozach i tak dalej, bo tam była taka biblioteka. W Strzelcach Opolskich no, była trochę bogatsza biblioteka pod tym względem, ponieważ już można było życiorysy wielkich Polaków dostać, już można było dostać takie biograficzne książki, jak tam muzyków, literatów i tak dalej. Już to było trochę inaczej. No, Nawet można było już na świetlicę iść od czasu do czasu. Znaczy świetlica była, duża sala, bo to było prawdopodobnie pruskie więzienie dawniej, czy coś w tym rodzaju. I tam była duża kaplica, więc z tej kaplicy zrobiono po prostu świetlicę taką, salę taką. Już od czasu do czasu był jakiś film. No w 60 roku już nam pozwolono się uczyć. No i wtedy również zacząłem się uczyć tam. Otworzono nam punkt konsultacyjny szkoły średniej, także zaczęliśmy po prostu regularną naukę. No i z tym, że przychodzili wykładowcy z liceum ze Strzelec Opolskich, nie? Na konsultacje do nas. Także w 64 roku zdałem maturę i tu zdobyłem dyplom technika technologa w specjalności obuwniczej.
Jak długo pan tam pozostawał?
W 56 roku była amnestia dla więźniów politycznych. Tak to szumnie nazwano. I z poszczególnych artykułów pozdejmowali mi z dożywotek na 12 lat, a miałem trzy artykuły z dożywociem, a łącznie otrzymałem 15 lat wyrok po amnestii.
Kiedy pan wyszedł?
Wyszedłem w roku 66. Zaraz, w szóstym? Dobrze mówię? Tak. W 66, 5 kwietnia. Odsiedziałem 12 lat, bez kilku dni dosłownie.